To był taki fajny wstęp, gdzie ja mówiłem, że muszę złamać... <laughs> Ja nie wierzę, no kawałek filmu mi się nie nagrał. Mówiłem, że muszę złamać tą taką spinę z nagrywania, żeby był po prostu luz i no i tak luźno i się nie nagrało.
Kawałek.
I w każdym razie jesteśmy sobie te czwórką w lesie, byliśmy na zbiórce u harcerzy. Ważny dzień, Dzień Myśli Braterskiej, urodziny Sir Roberta Baden-Powella, twórcy scoutingu. Ale już po zbiórce, a my jedziemy w podróż naszą tę czwóreczką i dzisiaj pierwszy raz w niej śpimy. Jest cieplutko, więc mam nadzieję, że nie zamarzniemy. A dzisiaj jest kilka miejsc do zobaczenia, do zwiedzenia, ale planujemy jechać bez spiny. To znaczy po prostu mamy kilka celów, jak je zobaczymy fajnie, jak nie to nie. Jedziemy bez spiny, bez pośpiechu, po prostu ponapawać się naturą, przyrodą, piękną pogodą i tak dalej. A naszym celem dzisiaj jest Wielkopolska, tam będziemy spali. No i co? Do zobaczenia na trasie. A tu Madzia. Gotowa?
Zajęte.
Zajęte, patrz, zamknie mnie zaraz, nie ma siły, o Jezu! Shiruriru. <laughs> No i zobaczcie, jedziemy do pierwszej opuszczonej wsi. O, Shira, wygodnie, tak? Słuchajcie, no nie może być, że tu normalnie kiedyś ludzie sobie żyli, wioska była, szkoła, wszystko. Dobra, ale to opowiem, jak już dojedziemy, ale zobaczcie, jaka droga, kostka. A te wioski, to ich historia nawet sięga podobno średniowiecza. Shira, wygodnie. Niby nic. Jesteśmy sobie w lesie, a tutaj kościół. O, te piątka. I chyba ma problem z wyjazdem. I właśnie, nie jesteśmy sami. Nie spodziewałem się, że to miejsce będzie takie popularne. Mieliśmy akcję przed chwilą naprawczą. Podładowaliśmy akumulator ziomeczkom, którzy też tu przyjechali zobaczyć i no... Ładnie tutaj.
No to tak. <clears throat> No i tak, no i tak, i tak. No, z tego co ja gdzieś tam wyczytałem chwilkę przed dzisiejszą podróżą, no to były sobie wioski w okolicach Głogowa. Wioski, których historia de facto sięga nawet średniowiecza tam niektórych. Pierwsza na naszej mapie to Rapocin. No i jak to się stało w ogóle, że mamy kościół pośrodku lasu? Gdy w Głogowie powstawała huta miedzi, no te wioski na początku sobie normalnie istniały, ale jak to bywa w PRL-u, huta praktycznie, nie wiem, czy miała jakiś filtr, ale podejrzewam, że bez większych ceregieli puszczała po prostu wszystko w powietrze. Wszystko, czyli siarkę, ołów, cynk, bez filtracji. Co spowodowało, że ludność, która żyła najbliżej zakładów, zaczęła się u nich pojawiać białaczka, rośliny nie chciały rosnąć, bydło zaczęło chorować, no, miejsce nie do życia. W związku z czym władze wtedy postanowiły wysiedlić te tereny. No i tak też się stało. Te tereny w latach 50. Zostały, czy 50., 60., gdy powstawała i rozwijała się huta w Głogowie, zostały wysiedlone. No i ostały się same kościoły. Domy zostały rozebrane, materiał z domów po prostu został powtórnie wykorzystany, natomiast kościoły, tak jak tutaj widać na załączonym obrazku, pozostały. Zaraz sobie do środka wejdziemy, to trochę dzisiaj będzie taki trochę urbex. No i tak przyszliśmy zobaczyć, jak to wygląda. Tak w ogóle ciekawa historia, że tutaj normalnie tętniło życie, była wieś, szkoła, domy, biblioteka i ostał się sam kościół. I to wszystko jest świeże, nie? Bo to minęło raptem 60-70 lat. No i tego po prostu już nie ma. Nikt tutaj nie żyje, nikt tu nie mieszka. Opuszczona wieś. A my wchodzimy do opuszczonego kościoła. Uhuhu. Robi wrażenie.
No, powiem wam, że wieje tutaj co nieco grozą. I w ogóle jest taki chłód kościelny. Uff, wychodzimy stąd. Madzia już w ogóle dawno wyszła. W jakim stylu jest ten kościół?
Jezu, daj mi spokój.
Powiem wam tak, kiedyś, znaczy jak jeszcze patrzyłem na informacje o tej kaplicy, to tam był jeszcze kawałek jakoś freska na ścianie. Nic się nie ostało. A my wracamy do busa. Jedziemy do Wielkopolski. I tam następny nasz cel to jest wieża widokowa w Dominicach. Także dzisiaj tak mało turystycznie, a bardziej testujemy naszego busa po prostu i będziemy w nim spać. Tak. Nie, Madziu? O, a. <laughs> I będziemy siebie nawzajem kamerować? No cóż, tam jest t4, a my idziemy na wieżę widokową. Idziemy, idziemy do tej wieży widokowej i tak szukamy, gdzież to ta wieża? Pamiętajcie, że ostatnia wieża widokowa, na której byliśmy, to ta w Borowej, nie? Gdzie tu może być ta wieża? I tak szukamy, szukamy, no nigdzie jej nie ma. A tu zza drzew się wyłania, no tak z daleka wygląda trochę jak ambona. Weźmiesz Shirę? Ale podchodzimy bliżej i tak myślę, no to jest chyba to. No to jest chyba to. No nie chcę być inaczej. No nie chcę być inaczej. To musi być ta wieża. No dobra. Wchodzimy na górę.
No i dotarliśmy na tą wieżę warowną, bo tak wygląda. <laughs> Myślałem, że będzie trochę wyżej, ale spoko. Widok na jedną stronę, widać jezioro Dominickie, które jest o tam za mną, a przede mną Madzia, tylko do niej pewnie jej włosy widać.
Ładowałaś się tu sama, nie
Dobra. Wszystko pięknie, ale my zmierzamy na zachód słońca nad jezioro bodajże Brzeźnie, koło Zaborówca. A pogoda dzisiaj piękna nam się trafiła na te wycieczki i my zgodnie z taką filozofią slow life, ani żeśmy za szybko nie jechali, bo nasza T4 szybciej nie może. I teraz też tak nieśpiesznie sobie powolutku podziwiamy naturę i przyrodę dookoła. Część celów nam wypadło, ale to nic, bo nie o to chodziło w tej wyprawie, żeby wszystko łapu capu zwiedzić, tylko tak na spokojnie celebrować życie. <laughs> Mina Madzi, która oddaje wszystko. O.
Bez komentarza.
Nie będzie miny Madzi. Dojechaliśmy na naszą miejscówkę, gdzie będziemy spać. I uwaga, śpimy z takim pięknym widokiem. O, tu już woda.
No, a ja stoję.
Zobaczcie. Obejrzymy sobie zachód słońca i potem powoli...
Kira, chodź tutaj!
Co za pies, no.
Ja chyba złapać, ona nie może tak latać po Chodź tutaj!
Shira. Obejrzymy sobie zachód słońca.
Chodź szybko. Do mnie już.
Po zachodzie zrobimy obiad, kolację. Przygotujemy busa na nockę.
Tutaj, no masz. No patrz na nią.
I będziemy iść spać. No jeszcze odcineczek serialu po drodze i idziemy spać. <laughs> Ale pięknie jest, nie? W ogóle uwielbiam to miejsce, to jest baza obozowa Hufca ZHP Legnica.
I tu jest po prostu pięknie. Dobra, musimy złapać Shirę, bo nam wbiega na zamarznięte jezioro, a to jezioro już, zresztą w ogóle jest dzisiaj ciepło i to jezioro już się topi, więc nie może sobie tak wbiegać. Zresztą chyba było widać na filmie. Tak oto gotujemy sobie na dzisiaj kolację. Madzia z Shirą trenuje. W tle mamy już po zachodzie słońca na plaży. A tutaj makaronik już praktycznie dochodzi. Zaraz będzie dobry. Słuchajcie, jest mała aktualizacja. Już mniej więcej ogarnęliśmy z kampera do spania. Mamy przyszykowane cieplutkie termofory. W ogóle póki co jest w miarę ciepło. W większości okien mamy alufoxa, tak jak tu z tyłu, czy o to boczne. A w niektórych mamy takie puzzle. To jest jak karimata. No i zobaczymy, czy damy radę przespać noc. O Jezus, ale ciemno. Jestem ciekawy, czy mnie widać, ale z racji tego, że jestem blisko tych światełek, to chyba mnie widać, to mało daje. Ale włączymy sobie jeszcze klimacik. O, jest klimacik. <laughs> No nic, odcineczek serialu i będziemy pewnie iść w kimkę. Jeszcze troszeczkę, znaczy no, to łóżko to się w ogóle rozkłada, jeszcze musimy je <laughs> rozłożyć, ale to tam, patrzcie, pies już śpi, nie wiem, czy to widać. Aktualizacja z rana. Tak, zanim jeszcze zaczniemy coś tutaj robić.
<laughs> Znaczy ja już wstałem, wyszedłem.
Dlaczego każdy filmik po spaniu zaczyna się tak, że ty gadasz, a ja dalej leżę?
No właśnie. <laughs> Widzicie, jak to jest rannym ptaszkiem.
Ta, oho.
Czyli tak, ja już wstałem, zdążyłem pójść z psem na spacer i złożyłem już nasze łóżko. No po prostu tutaj na dole się składa. Jestem w kurtce, przed chwilą byłem na spacerze, ale nie jest aż tak zimno w busie. Nie jest gorąco, nie mamy ogrzewania postojowego, ale z termoforami, z kuchenką gazową udało nam się w miarę, myślę, że bez większych problemów przespać noc. Nie było aż tak zimno. Znaczy na dworze było na minusie, bo nawet jest szron na trawie, ale ten... W środku nie było jakoś mega zimno, nie? Ja myślę, że tak z 15 stopni to mogliśmy tu mieć.
Może.
Mieliśmy dwa termofory, no, kucheneczką jeszcze żeśmy nagrzali trochę tego busa przed pójściem spać po prostu od silnika. No, także ja już z Shirą byłem na spacerze i teraz zrobimy sobie jakąś herbatkę i śniadanko. Przespaliśmy się. Nie było tak źle, nad ranem było najzimniej, ale to standard jak zawsze. Ale generalnie spaliśmy w krótkich rękawkach, pod samymi kołdrami, z termoforami. Było całkiem okej. W busie było odczuwalnie zdecydowanie cieplej niż na dworze. Ja tak oscyluję, że między 10 a 15 stopni mieliśmy w środku busa w tym najzimniejszym momencie, gdy na dworze było -2. Także bez ogrzewania postojowego jest w miarę okej. No i co? Bus jest już spakowany. My też i będziemy się już zwijać do domu. Pierwsza nocka zaliczona. Busik się sprawdził i już nie mogę się doczekać następnych wypadów. <clears throat> Jakbym po drodze już niczego nie nagrywał, to siemanko i do zobaczenia na następnym wyjeździe.